Witamy Was bardzo serdecznie. Znajdujemy się w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Kędzierzynie-Koźlu w oddziale dla dzieci. To tutaj w najbliższym czasie nagrywane będą filmiki pod hasłem Czytanki online w bibliotece, 10 minut dla dziecka, 10 minut dla rodzica. Serdecznie Was wszystkich zapraszamy przed ekrany komputerów. Po przeczytaniu danego fragmentu książki dzieci będą miały zadanie plastyczne do wykonania. Rodziców zachęcamy, aby dokumentowały zdjęciami daną pracę i wstawiały w komentarzu pod danym filmikiem. To co, zaczynamy? W poniedziałek Wojtek, uzbrojony w torbę z bolkiem w środku i z pięciozłotówką w kieszeni, ruszył na zakupy. Żadna nowość. Nieraz musiał wychodzić po bułki albo po jakiś komiks. Gdyby czekał, aż tata oderwie się od komputera, to prędzej umarłby z głodu albo z nudów. Na szczęście z ich mieszkania było wszędzie blisko. Czasami przechodził koło pasmanterii, ale jeszcze nigdy w niej nie był. Uważał, że to takie tam babskie sprawy, nic dla prawdziwego faceta. Przystanął na chwilę przed wejściem. Wypłowiały szyld nad drzwiami przedstawiał włóczkę wijącą się jak makaron. Z jej pętelek powstało słowo. O, pętelka właśnie. Cała wystawa była pełna włóczek, sznurków, drutów i innych drobiazgów. W dodatku wymieszanych ze sobą jak groch z kapustą. No nic. Trzeba się w końcu zdecydować i wejść. Drzwi zaskrzypiały, kiedy Wojtek przekroczył próg, rozglądając się nieśmiało. A pójdziesz mi stąd, łobuzie jeden! Z głębi sklepu dobiegł piskliwy okrzyk. Właśnie! Zmykaj! Skaranie z tobą, już my ci pokażemy! Wtórował mu drugi głos, dla odmiany tubalny. Taki głos miała ukochana Wojtkowa babcia Grażynka, ale ona nigdy w życiu nie krzyczała. Wojtek struchlał i zaczął powoli wycofywać się w stronę drzwi, po omacku próbując znaleźć klamkę za swoimi plecami. Co to w ogóle za miejsce? Po co on tu przychodził? Co go podkusiło, żeby rzucać bolkiem? Ja, przepraszam, nie wiedziałem, ja już... Chłopiec bliski płaczu zaplątał się w długie pasmo wełny rozciągnięte na podłodze. Cicho tam, straszycie dziecko! Zachrypiał nagle ktoś obok. Wojtek wzdrygnął się i spojrzał w bok. W bujanym fotelu, ledwo widocznym, za stojaka z tasiemkami siedziała starsza pani, wyglądająca na jakieś 120 lat, no może 90 albo 50. Strasznie staro w każdym razie.
Robiła na drutach coś, co przypominało skrzyżowanie szalika z czymś bardzo dziwnym. Miało pełno otworów w nieoczekiwanych miejscach i Wojtek nie miał pojęcia, do czego może służyć. Nie bój się, mały. One wrzeszczą na Bolka, nie na ciebie. Jak to na Bolka? Teraz chłopiec przeraził się na dobre i mocniej przycisnął do siebie torbę z maskotką. No tak to! Przecież to istne utrapienie z tym psem. Popatrz, co tu nawyczyniał. Wszystko powywracane. Wystawa wygląda, jakby przez nią tabun koni przebiegł. Wszystko poplątane. Wiesz, ile czasu nam zejdzie, zanim to poukładamy? Ale Bolek nic nie zrobił, ja go cały czas trzymałem. On tylko nie ma nosa, no ale przecież nawet by nie mógł... Jak to nie ma nosa? Co ty opowiadasz, dziecko? Brwi starszej pani podskoczyły ze zdziwienia prawie na środek czoła. No nie ma. Ja chciałem mu przyszyć i dlatego go przyniosłem, ale on naprawdę cały czas siedział w torbie. Wojtek zrozpaczony wyszarpnął pluszaka z ukrycia. A to historia! Zachichotał ktoś w głębi sklepu i do drzwi zbliżyły się kolejne dwie staruszki. Jedna była bardzo wysoka i chuda jak szczypiorek. Druga wręcz przeciwnie, pulchniutka jak pączek. Razem z tą trzecią, pomarszczoną jak rodzynka i bardzo malutką, stanowiły dość dziwaczną grupkę. To ty, chłopczyku, sądziłeś, że my myślimy, że to twój psiak nam tu narobił takiego ambarasu? Tubalnym głosem zapytała ta najchudsza. Pęknę zaraz, daję słowo, nie wytrzymam! Okrąglutka pani chichotała piskliwie, ocierając łzy z oczu. Patrz, to jest Bolek! I wtedy dopiero Wojtek zobaczył małego, bardzo kudłatego kundelka, który wyczołgał się spod regału i nieśmiało merdał ogonem. Chyba przeczuwał, że tym razem mu się upiekło. Ta bajka ma tytuł Sklep z babciami autorstwa Dominiki Gałki. I dzisiaj dzieci mają za zadanie, aby wykonać pracę plastyczną i narysować swoją babcię. Zachęcamy gorąco, rodzice, abyście naprawdę dokumentowali te zdjęcia, zdjęciami te prace i wstawiali w komentarzach poniżej. Dziękujemy bardzo serdecznie i do zobaczenia następnym razem.